Lecimy ze składem Unii Leszno, a zaczynamy go od El Capitano, człowieka, bez którego nie wyobrażamy sobie Leszna. Janusz Kołodziej był najlepszym zawodnikiem na zapleczu Ekstraligi w tym roku. Żużlowiec, który po wyścigu w parze z Januszem Kołodziejem zagwarantował Unii awans do elity, Grzegorz Zengota. Osobiście jestem bardzo ciekawy, jak poradzi sobie ponownie w Ekstralidze. Dalej w drużynie zostaje Benjamin Cook. Dla Kangura był to kolejny świetny sezon, a wydaje się, że potencjał jest wciąż ogromny, a wielka kariera stoi przed nim otworem. Absolutny hit tego okienka transferowego, czyli powrót do byków młodszego z braci Pawlickich. Piotr wraca na stare śmieci i liczy z pewnością na kolejny znakomity sezon. Solidny rok ma za sobą kolejny z kangurów, który w 2026 roku będzie występował w barwach Leszna, czyli Kinan Ryu. Tegoroczne występy w Rzeszowie może zaliczyć z pewnością do udanych. Duet młodzieżowy to totalna bomba i gwarant solidnych punktów, gdziekolwiek ta dwójka się nie pojawi. Nazar Parnicki oraz Kacper Mania zadbają o to, aby dowozić świetne oczka.